Witam was w kolejnym filmie ze Star Wars Galaxy of Heroes. Kontynuujemy serię Jak ta postać działa. I teraz, jak widzicie, Jedi Master Luke Skywalker będzie dzisiaj na tapecie. I jak zwykle, przechodząc już do sedna, tylko poinformuję, że jeżeli chodzi o te informacje, które tu przedstawiam, no to w przyszłości, jeżeli będą jakieś aktualizacje, no to może się coś zmienić. Jeżeli będą jakieś diametralne zmiany w przyszłości, no to postaram się oczywiście nowy film nagrać. Staram się też, żeby oczywiście błędów nie było, ale te się mogą zawsze jakieś zdarzyć, a staram się, żeby ich nie było, no ale wiadomo, filmu się nie, nie edytuje, tylko można co najwyżej zrobić nowy, a są, jest możliwość takich oznaczeń, e, że jakiejś aktualizacji, ale one są głęboko w opisie, mało kto tam sprawdza raczej. W każdym razie, no mam nadzieję, że wszystko tutaj będzie tak jak trzeba. E, I co tutaj, o czym będę mówić? Mamy tak, umiejętności, jaki poziom reliktu mu dać, jakie mody mu dać, w jakim teamie z nim grać. Bastilla plus, tutaj konkretnie chodzi o Bastillę Shan, Bastilla plus Wat plus Jedi Master Luke. Kogo pokonuje Jedi Master Luke, co go pokonuje, kiedy go zebrać, jak nimi grać, jak nim grać. No i można, no i jeżeli chodzi o oś czasu, będą oznaczone miejsca, gdzie co się znajduje. Na końcu jeszcze oczywiście jak zwykle rozgrywka, jak ktoś chce sobie przesunąć. I cóż, zaczniemy od umiejętności i e, najpierw zawsze będą po angielsku, ale ja przechodzę od razu już do tłumaczenia po polsku. Te nazwy po angielsku znajdziecie w grze oczywiście, czy na swgoh G G, więc każdy może sobie tam sprawdzić samodzielnie. Ja przejdę już do tych tłumaczeń i, i jakichś dodatków, które nie, nie są tu zbyt duże, bo akurat skille Jedi Mastera Luke'a są dość proste. Nie tak jak na przykład Rey, gdzie trzeba było tam co nieco pododawać, ale w każdym razie Basic jego mamy w nim tak: narzuć wskazanemu przeciwnikowi buff immunity na dwie tury i zadaj mu special damage. Luke zyskuje dwa procent max health, kumulowane maksymalnie dwadzieścia procent do końca spotkania. Ten atak zadaje obrażenia krytyczne, jeśli, jeśli będzie to możliwe i nie będzie można go skontrować. Nie można skontrować tego ataku. Później mamy umiejętność specjalną They Grow Beyond i tutaj najpierw angielski, ale ja przejdę do następnej strony już e, przetłumaczonej. I tutaj mamy: nałóż wybranemu przeci- przeciwnikowi Tenacity Down na dwie tury, a następnie nałóż mu Daze na dwie tury. Zwiększa cooldown Special Ability o jeden, oczywiście przeciwnikowi, którego wskażemy. Przeciwko bossom w rajdach nałóż wybranemu przeciwnikowi Tenacity Down na dwie tury, a następnie nałóż mu trzy Expose na dwie tury.
No, w obecnych rajdach wiadomo, że za bardzo nim się nie pogra, ale w przyszłości może będą jeszcze jakieś dla Jedi rajdy, pewnie tak, no to, no to będzie miało pewnie to, to znaczenie, bo ten, ten dopisek, ta linijka jeszcze była, jak nie mieliśmy nowych rajdów już dla konkretnych frakcji, tylko był jeszcze e, był mm, Sith Triumvirat, no i potem jeszcze Rancor Raid, e, którego już, już nie ma. Ten Rancor Raid, ten taki heroic, jak to dobrze pamiętam się nazywał. To miało to, to znaczenie. Teraz wiadomo, no przeciwko, no w rajdach za, za wiele się nie pogra <laughs> Jedi Masterem Luke'iem. Ale co dalej mamy i dalej, dalsza część w każdym razie warto um, zaznaczyć, że działa nie tylko w rajdach, tylko w normalnie. W rajdach jest tylko, tylko ta linijka, żeby było jasne. Dalej mamy w tym skillu wezwij wybranego sojusznika Lightside do asysty, a następnie nałóż buff Advantage i Critical Damage jemu i Jedi Master Luke'owi na dwie tury. Jeśli celem tej umiejętności jest inny sojusznik Jedi, sojusznik ten zyskuje Jedi Lessons na trzy tury, których nie można skopiować. Jeśli ma już Jedi Lessons, czas trwania wszystkich obecnych na nim, na nim, na nich ładunków resetuje się do trzech tur, maksymalnie trzy staki tego Jedi Lessons. Tej zdolności nie można zrezystować ani uniknąć. Jedi Lessons co daje plus dwadzieścia procent mastery za każdy ładunek, a więc e, no jak mamy trzy staki, bo tyle można mieć maksimum, no to mamy sześćdziesiąt procent mastery dla danej postaci, więc naprawdę mocne. I dla przypomnienia jeszcze tylko tutaj o tym Advantage, co mamy, że Advantage co robi, bo no nie, nie pojawia się ten buff aż tak często, no może poza First Order. Advantage daje taki buff, że następny atak będzie atakiem krytycznym, jeżeli to możliwe. I później mamy kolejną umiejętność specja- specjalną, czyli Efflux. I tutaj mamy tak, że zadaj special damage wszystkim wrogom, następnie usuń z nich dwadzieścia procent turn meteru i nałóż wszystkim ability block oraz breach na dwie tury. Zadaj dziesięć procent więcej obrażeń i usuń dodatkowe pięć procent turn meteru za każdego sojusznika z Jedi Lessons lub Jedi Legacy. O Jedi Legacy jeszcze nie było, będzie o tym później, ale już Jedi Lessons wiemy, skąd się przykładowo bierze. Wszyscy sojusznicy Jedi zyskują piętnaście procent turn meteru i Critical Hit Immunity na jedną turę. I dla przypomnienia jeszcze tylko, co robi Breach. Breach minus dwadzieścia pięć procent speed, minus dwadzieścia pięć procent defense. No i nie stakuje się ten Breach ze speed down oraz offense down.
Co takie dość istotne. Później mamy jego Leader Ability, Legend of the Jedi, i tutaj mamy, że wszyscy sojusznicy Light Side mają plus dziesięć procent Max Health i Max Protection, podwojone w przypadku sojuszników Jedi. Wszyscy sojusznicy Jedi mają plus trzydzieści procent Offense i plus czterdzieści Speed. Jeśli na początku bitwy wszyscy sojusznicy są Jedi, z wyjątkiem przyzwanych sojuszników, Jedi Master Luke Skywalker ma Taunt, gdy ma Protection. Kiedy po raz pierwszy zdrowie któregoś z sojuszników Jedi spadnie poniżej stu procent, usuwa on wszystkie nałożone na siebie debuffy i zyskuje Critical Hit Immunity, Defense Up i Tenacity Up na dwie tury. Następnie Luke otrzymuje Taunt na dwie tury, którego nie można skopiować, zdispelować ani zapobiec. Na początku bitwy sojusznicy Jedi zyskują przyznaną umiejętność Inherited Techniques. I co to, i, i co to robi? Ten w prawym dolnym rogu dałem właśnie ikonkę, jak ona wygląda. Jest jako dodatkowy special ability dla Jedi, jak on jest liderem. Nałóż sobie Jedi Lessons na trzy tury i wezwij wybranego sojusznika Lightside do asysty, zadając dziewięćdziesiąt procent mniej obrażeń. Następnie zadaje True Damage wybranemu wrogowi w oparciu o sześćdziesiąt procent podstawowej ilości Max Protection Jedi Mastera Luke'a Skywalkera. Ataku tego nie można uniknąć. Jeśli tym sojusznikiem jest Jedi, zyskuje Jedi Lessons na trzy tury i piętnaście procent turn meteru, odzyskuje Protection równą pięć procent podstawowej ilości Max Protection Luke'a i skraca czas odnowienia swojej zdolności Inherited Technique Teachings, przepraszam, <laughs> Inherited Teachings oczywiście, o jeden, nie Techniques, tylko Teachings. Zdolności tej nie można użyć, jeśli nie ma innych aktywnych sojuszników Jedi. Cooldown tej umiejętności to dwa. No ale jak używamy tego skillu, no to zmniejszamy o jeden, więc dwa razy ruszy, dwa razy komuś to, to umie-, dwa razy na ko-, na kimś tej umiejętności użyjemy, no to spada mu cooldown do zera. E, więc tutaj z tego Leader Ability już wiadomo, że im więcej ma Protection nasz Jedi Master Luke, tym będzie lepiej. Później mamy jego Unique Jedi Legacy i w nim mamy informację, że sojusznicy Jedi mogą zyskać Jedi Lessons. Za pierwszym razem, gdy health każdego sojusznika Lightside spadnie poniżej stu procent, odzyskują dwadzieścia pięć procent health i protection z podwojoną wartością dla sojuszników Jedi. Na początku bitwy Jedi Master Luke Skywalker zyskuje Jedi Legacy do końca bitwy, czego nie można skopiować, rozproszyć ani zapobiec. Jedi Legacy co daje? Plus sto procent mastery i ignoruje taunty podczas swojej tury, nie można uzyskać Jedi Lessons. sto procent mastery dostaje, co jest kosmiczną ilością.
Później mamy Galactic Legends, czyli to, co u wszystkich galaktycznych legend, nic się tu nie zmienia. Jednostka ta otrzymuje zmniejszone obrażenia od procentowych efektów obrażeń od zdrowia i Massive Damage. Otrzymują ogromne obrażenia od efektów zniszczenia z wyłączeniem bossów rajdowych i są odporni na stun. Ta jednostka ma plus dziesięć procent max health i max protection za każdy poziom reliktu, a otrzymywane przez nią obrażenia są zmniejszone o trzydzieści procent. Później mamy już informację o jego ultimate, czyli Heroic Stand. I tutaj co trzeba zrobić, żeby to mieć i kiedy się aktywuje? Mamy tak, aby aktywować, wymagane jest sto procent maksymalnego naładowania. Ultimate Charge. Jedi Master Luke Skywalker zyskuje osiem procent Ultimate Charge za każdym razem, gdy sojusznik Jedi zdobędzie Jedi Lessons lub ilość ładunków Jedi Lessons zostanie zresetowana. Jedi Master Luke Skywalker przekształca się w Jedi Master Luke'a Skywalkera Heroic i dyspeluje Jedi Lessons z wszystkich sojuszników. Chyba ze wszystkich sojuszników powinno być. Zdispeluj wszystkie debuffy ze wszystkich sojuszników Jedi i zresetuj cooldowny ich zdolności specjalnych. Wszyscy sojusznicy Jedi zyskują Critical Chance Up i Critical Damage Up na dwie tury oraz zyskują Jedi Legacy i trzydzieści pięć procent offense do końca bitwy. Kiedy Luke się przemienia, maksymalny cooldown They Grow Beyond i Efflux zostaje skrócony o dwa. I tutaj dla przypomnienia z jego Unique Jedi Legacy, co daje plus sto procent mastery i ignoruje taunty podczas swojej tury, nie można uzyskać Jedi Lessons, czyli, e, po tym jak Ultimate zostaje odpalony, no to wszyscy dostają Jedi sto procent mastery, no oczywiście nie licząc Jedi Mastera Luke'a. I jeszcze dodatkowo trzydzieści pięć procent offense do końca bitwy, więc jak Ultimate się odpali, to nasi Jedi naprawdę mają bardzo, bardzo dużo obrażeń. Jaki poziom reliktu mu dać? Tutaj teraz pytanie. Z racji tego, że jest tankiem, to trzeba mu dać relikt dziewięć. Jest to generalnie jedna z pierwszych postaci, jakiej powinno się dać relikt dziewiąty. Różnica w protection bez modów między reliktem osiem a dziewięć wynosi właśnie piętnaście tysięcy osiemset protection, więc bardzo, naprawdę bardzo dużo i z tego powodu no warto mu ten relikt dziewiąty dać. Do tego, jak wiemy z jego leader ability, im więcej ma protection, tym więcej zadajemy obrażeń używając skilla In-, Inherited Teachings, którego ma każdy Jedi. Następnie zadaje true damage wybranemu wrogowi w oparciu o sześćdziesiąt procent podstawowej ilości Max Protection Jedi Mastera Luke'a Skywalkera. I tutaj taki przypis, że zety jak zwykle trzeba dać wszystkie Luke'owi. Jakie mody mu dać? Już wiemy, że chcemy mieć jak najwięcej protection, do tego chcemy mieć jak najwięcej speed. W następnej kolejności szukamy potencji, aby debuffy, jakie rozdaje, chodziły, no bo tam nie było nigdzie napisane, że can't, can't be resisted, czyli że nie mogą zostać mm, zrezystowane, więc te, te, tych debuffów on na, narzuca bardzo dużo, więc chcemy, żeby ich narzucał, ale przede wszystkim jak widać tutaj skupiamy się na protection, więc e, na primary, tam gdzie się da, wszędzie mam protection. W drugiej kolejności szukałem speed, a w trzeciej, e, w trzeciej właśnie potency, jak tutaj na przykład widać sześć i pół procent. Potem w jakim teamie z nim grać? Generalnie zawsze chcemy grać z Jedi, jakich posiadamy, niżej najpopularniejsi, czyli Jedi Master Luke, Hermit Yoda, Jedi Knight Cal Kestis, Jedi Knight Luke Skywalker, no którego musimy zebrać do Jedi Mastera Luke'a i Jedi Knight Revan. A jak nie mamy Jedi Knight Cala Kestisa, no to jak tutaj widać można na przykład Hermit Yodę, przepraszam, Grandmastera Yodę oczywiście używać, czy ten, czy Shaak Ti na przykład, no i ale innych Jedi, których po prostu posiadamy. Wszystko zależy oczywiście od tego, na, na co gramy, bo e, na przykład przeciwko Lordowi Vaderowi to tym składem, jeżeli tutaj nie ma Grandmastera Yody czy Jedi Knight Cala Kestisa, no to byłoby piekielnie trudno. Natomiast w trzy v trzy, no to lubimy używać Hermita bardzo często, jak widać, i oprócz tego Jedi Knight Cala Kestisa, Jedi Knight Luke'a Skywalkera, a jak chcemy tych dwóch panów użyć w innym teamie, no to na przykład Bastilla Shan jest też całkiem niezła, która nam daje oczywiście leczenie i, i defense up. I teraz tutaj wspomnienie, przejdę dalej do teamu Bastilla plus Wat Tambor plus Jedi Master Luke Skywalker. W obranie od czasu do czasu można zobaczyć taki team. Kiedyś był bardzo popularny. Opierał się na tym, że Wat dawał tank tech na Jedi Mastera Luke'a Skywalkera, a Bastilla z liderki dodatkowe protection. Bardzo ciężko taki team było pokonać w erze, gdzie nie było datakronów. Można go pokonać z Eternal Emperorem, ale grając w specyficzny sposób. W opisie podrzucam link, gdzie to można zobaczyć. Poza tym można go pokonać trzecią siostrą, S L K R-em, Jabbą, Cere Jundą i innymi galaktycznymi legendami. Kogo pokonuje nasz Jedi Master Luke Skywalker? Z drużyn, które nie mają w składzie galaktycznych legend, no to wszystko poza trzecią siostrą, poza Third Sister. Z Galactic, z Galactic Legend część bez Jedi Knight Cala Kestisa będzie ciężko zrobić. Warto zawsze sprawdzić na S W G G G, jak idzie danej drużynie, więc możemy Lorda Vadera pokonać, <clears throat> ale nie jest to jakoś tam e, walka, jak widać, wychodząca zawsze. S L K R-a, no to S L K R-a w zdecydowanej większości przypadków dość łatwo idzie pokonać. Jedi Mastera Kenobiego to jest walka dość trudna i dość specyficzna. <clears throat> W opisie też dam link do filmiku, gdzie możecie zobaczyć, jak się to gra. Co dalej? Jeszcze pokonuję Rejkę, ale z Rey jest trudna walka. Bywa, że nie wchodzi.
W opisie dam <clears throat> przykładowy filmik, gdzie można to zobaczyć. <clears throat> I co ciekawe, Sith Eternal Emperor, ale oczywiście w ataku można <clears throat> jak najbardziej pokonać. W opisie dam link do filmu, gdzie można zobaczyć, jak to wygląda. Co go pokonuje? Jak widzicie, bardzo dużo. Sith Eternal Emperor z Złotym Tamborem na przykład, czy Sith, Sith Eternal Emperor w składzie Jedi, nie Jedi, tylko Sithami jest w stanie pokonać Jedi Mastera Luke'a. Jak, jak widać, win ratio z Złotym Tamborem to jest sto procent. Trzecia siostra bardzo mocno go pokonuje, no bo oni mają tam w bardzo dużo kontr przeciwko Jedi. No jak wiemy, trzecia siostra też pokonuje, e, też pokonuje Jedi Mastera Kenobiego. Natomiast co ciekawe, jak nie macie jeszcze trzeciej siostry i macie Grand Inquisitora, to Grand Inquisitorem w sumie też się da Jedi Mastera Luke'a pokonać. Nie zawsze to wejdzie, zależy od datakronów, ale generalnie da się. No i oczywiście Jedi Master Kenobi, Jabba, Leia. Także generalnie widać, że Jedi Master Luke jest postacią, którą najlepiej, która najlepsza jest w ataku. Mały sens dawania go w obronę. Kiedy go zebrać? Polecam zbierać postaci zgodnie z filmem Poradnik z kolejnością zbierania postaci w Star Wars Galaxy of Heroes. Samego Luke'a warto zebrać niedługo po Jabbie. Dostaniemy wtedy sporo postaci Jedi, które przydadzą nam się w wielu miejscach, przykładowo w kombatach Jedi, w Territory Battle Rise of the Empire. W przyszłości kolejność może się zmienić, jak będą dodawane nowe postacie, dlatego warto zajrzeć do filmiku z kolejnością zbierania postaci, czy się coś nie zmieniło. Jak nim grać? Jak najczęściej chcemy używać ten skill, który dostajemy z liderki Jedi Mastera Luke'a, czyli Inherited Teachings, aby zadawać spore obrażenia i ładować szybko Ultimate. Ultimate w większości przypadków chcemy używać jak najszybciej, chyba że mamy okazję pokonać kogoś ważnego lub chcemy przytrzymać jakąś postać przy życiu, gdyż przy użyciu tego skilla właśnie odzyskamy dużo protection. No i cóż, spróbujmy zagrać, więc ja tutaj pauzuję muzykę. Widzicie mojego Jedi Mastera Luke'a, ma Relikt dziewięć, wszystkie umiejętności zrobione, a mody widzieliście przed chwilą, więc nie ma co się rozwodzić. A zagram w tym, najpierw w teamie z Jedi Knight Calem Kestisem, a potem zmienię go na Grandmastera Yodę, żeby zagrać bez tego Jedi Cala, którego wiem, że dość trudno się go z-, zbiera, chociaż no z czasem pewnie szardy postaci potrzebnych do tego eventu będą dość łatwe do zebrania, bo będą wpadać razy dwa, więc łatwo będzie, łatwo będzie się, łatwo będzie po zebraniu tego Jedi Mastera Luke'a, no tego Jedi Knight Cala Kestisa warto nad nim pomyśleć, bo jest bardzo dobrą postacią. Natomiast cóż, jak widzicie, mam Jedi Legacy, to co było wspomniane, i zacząć tutaj by trzeba było jakoś. Dużo Tenacity up, ale i tak dwie postacie nie mają, więc zaatakuję tym Efflux, żeby właśnie Breach i Ability Block narzucić. No jak widać, Ability Block na Zaalbarze nie udało się wrzucić. No i teraz mam Jedi Knight Luke'a Skywalkera, no to oczywiście chciałbym wszystkich zestunować, kogo się da. I teraz cóż, zacząć ten, ten skill właśnie używać, żeby tutaj atakować. No zobaczcie, jak będą duże obrażenia, gdy go użyję, dziewięćdziesiąt dwa tysiące było tego true damage, tego na biało, więc naprawdę sporo. I teraz znowu będzie tyle samo. dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Dla przypomnienia, true damage to, jest, to, jest, to są obrażenia, które pomijają e, defense, więc zawsze będą zadawać tyle, tyle samo. Oczywiście e, e, oczywiście warto cały czas tego używać, no poza może turą właśnie Jedi Knight Cala, którego chcemy e, rozpędzić, żeby, e, żeby miał trzydzieści stacków i mógł kogoś pokonać. No i cóż, atakujmy dalej tych Jedi po drugiej stronie, tylko dla przypomnienia to jest Galactic Challenge, co nie pokazałem, ale teraz mówię, no więc te postaci po drugiej stronie będą dopakowane i trochę inaczej działały i też ma, mamy tutaj taki skill, którego normalnie nie ma w takiej walce. Ale cóż, używam dalej, chcę ładować Ultimate Jedi Mastera Luke'a Skywalkera, ma czterdzieści procent, więc już niedaleko. Chyba że walka się wcześniej skończy, bo e, przez te obrażenia, te dziewięćdziesiąt dwa tysiące, które mi tutaj atakuje naokoło, no można spokojnie powiedzieć, mocno dają się we znaki przeciwnikom. Okej. Zróbmy może tak, drugi skill Jedi Knight Revana, żeby ściągnąć debuffy, ale znowu weszły. No cóż, bywa i tak. No mój Jedi Master Luke ma w tej chwili taunt. Uuu, dużo się tutaj złego dzieje. Jak widzicie, moi, moi Jedi są trochę poobijani, ale jak widzicie, Jedi Master Luke w tej chwili właśnie dostał, że ma już Max Health i Max Protection, bo pozostali Jedi zostali no mocno, mocno zaatakowani. Mm, cóż, atakujmy tego Zaalbara. Teraz może się trochę podleczę trzecim skillem Hermita, po to on tutaj głównie jest. I jedziemy dalej liderką. Nie ma Zaalbara, ale nie ma Jedi Knight Cala Kestisa z mojej strony. I cóż, próbujmy dalej atakować, żeby ładować Ultimate. Jak widzicie, Jedi Knight Luke Skywalker ma teraz trzy Jedi Lessons, czyli maksymalną ilość, która mu daje łącznie teraz sześćdziesiąt procent mastery, więc naprawdę sporo. Teraz dałem trzecie Jedi Lessons Luke'owi. Nie Luke'owi, tylko Revanowi oczywiście. U, Revan padł.
No nic, spróbujmy dalej atakować. Zobaczymy, czy tych Jedi się uda pokonać. Może się nawet uda Ultimate odpalić, bo wolno ta walka idzie. <laughs> Może tak. Jest i, jest i Ultimate, mam sto procent naładowane. No i teraz właśnie zobaczycie jego Ultimate, gdzie się przemienia w formę Heroic, czyli bez kapturka. No i generalnie różnica jest taka, że dużo więcej mastery moi sojusznicy mają, no i cooldowny ma zmniejszone, mają zmniejszone, po, sam Luke teraz widać. Już od razu ma te trzy skille dostępne. Prawie Revana się udało pokonać. O, coś chyba się go nie da pokonać w tej chwili. Trzeba chyba atakować tutaj jednak Bastillę na razie. No to tak zróbmy, liderką, liderką używając, której jak wiadomo nie można uniknąć, więc mimo tego, że Revan miał oczko, to i tak weszło. No i cóż, udało się chociaż z dużymi stratami, <laughs> ale przypominam, to jest Galactic Challenge, w normalnej walce by tak to no jednak nie wyglądało. I zagrajmy jeszcze zamiast Jedi Knight Calem Kestisem, no to Grandmasterem Yodą, którego a większość z was będzie mieć przy odblokowaniu jegoż. Dobra, no to co, znowu może Efflux zacznę. O, poszli w Grandmastera Yodę. Zastanówmy, co się da. Dajmy turę Grandmasterowi, podnieśli mu cooldowny. Mm, niech będzie może Mark z Albara. I teraz dam e, tutaj Master's Training e, naszemu liderowi po to, żeby był dużo twardszy. A jak wiemy, póki ma protection, to będzie tantował. No, tylko oczywiście Revan ma Marked, więc to przeszkadza trochę. I cóż, to o czym mówiłem, że jak chcę kogoś leczyć, no to bardzo chętnie użyję tego lidera, tej umiejętności, którą daje nam Jedi Master Luke, właśnie na Grandmastera Yodę. I jak widać, Mac teraz trochę podleczył się przez Health Steal, no i dostał gdzieś tak koło czterdzieści procent protection. Teraz rozdajmy buffy, no i przede wszystkim damy mu protection up. I fajne jest w Grandmasterze to, że on jak użyje Basic, to otrzymuje czterdzieści procent termiteru, a jak używamy na nim tej umiejętności, no to on właśnie używa Basic i dzięki temu dostaje bardzo dużo termiteru.
Dlatego ten Grandmaster Yoda tutaj jest całkiem, całkiem niezły do Jedi Mastera Luke'a. Teraz cóż, użyjmy tej drugiej umiejętności pierwszy raz w sumie. I teraz co? Grandmaster Yoda, ciach i już ma sto procent termiteru, no i zaatakuje. I, idźmy w tego Jolego Bindo, ponieważ on, yy, on tutaj leczy nasz team, podleczmy się Grandmasterem. No i teraz może zaatakujmy Jedi Masterem, znaczy Jedi Knight Luke'iem, dajmy buffy, oczywiście nie damy J K R-owi, bo ma buff immunity, którego nie można zdispelować. I cóż, pokonany e, został Jolee Bindo, mamy ultimate, bardzo szybko nabity, szybciej chyba niż w poprzedniej walce. I jedziemy dalej. Poko-, spró-, zobaczmy, czy się da tego Revana pokonać. Rozdajmy buffy znowu. Jedziemy dalej. Chyba nie da się go teraz pokonać. Muszę chyba zająć się pozostałymi postaciami. No, na to wygląda. Cóż, podleczmy się Hermitem. Okej. Mm, a niech będzie może ten Markt. Dwójeczka. I teraz podleczmy trochę J K R-a. Właśnie to, o czym mówiłem, że tym, tą umiejętnością, która nam daje Jedi Master Luke, no możemy trochę podleczyć nasze postaci. I pomaga to dość mocno. Cóż, tym ra-, w tej walce było lepiej, ponieważ wszyscy przeżyli. E, może też lepiej zagrałem, któż to wie. <laughs> I cóż, tyle jeżeli chodzi o naszego Jedi Mastera Luke'a. Hmm. Wygląda to wszystko w miarę prosto, używać jak najwięcej tej umiejętności, którą Luke daje i idzie, ale no jak się gra przeciwko Jedi Masterowi Kenobiemu, czy Jedi Masterowi, e, przy, przepraszam, Lordowi Vaderowi, no nawet może Lordowi Vaderowi niekoniecznie, ale mm, czy, przeciwko Rey dość trudno, trudne są walki, ale tak jak mówiłem, w opisie do tego filmu dam wam linki, będziecie mogli sobie spokojnie podejrzeć. Także cóż, tyle teraz. Jeżeli macie jakieś pytania co do Star Wars Galaxy of Heroes, no to jak zwykle można zadawać je w komentarzach, no i w opisie daję wam linki do tych filmów, które mówiłem wcześniej. Jeżeli macie jakieś propozycje co do następnej jakiejś postaci czy statku, jeżeli chodzi o tą serię, jak ta postać działa, to możecie pisać spokojnie w komentarzach. No i cóż, tyle teraz. Widzimy się w kolejnych filmach ze Star Wars Galaxy of Heroes.